Witam w kolejnym odcinku z Kronik Avatara. Cieszmy się i radujmy! W ten weekend dostaniecie aż dwa odcinki z Kronik. Dzisiaj więc Ty Lee, a jutro top dziesięć antagonistów. Zapraszam do oglądania obu. No to ja nie przedłużam. Rozsiądźcie się wygodnie i słuchajcie. Ty Lee to bardzo przyjazna, radosna i e, <laughs> powiedzmy obdarzona dużym uśmiechem osoba. Mimo iż nie wydaje się z początku, jest to córka szlachcica z Narodu Ognia, przez co uczęszczała do znanej już nam Królewskiej Akademii Ognia dla dziewczyn. Tam poznaje księżniczkę Azulę oraz Mei. Możecie o tym nie wiedzieć, ale posiada aż sześć sióstr. Mało tego, wszystkie one są niemal identyczne. Dlatego też Ty Lee od początku miała problemy z odnalezieniem swojej indywidualności, unikalności i tożsamości. Właśnie z tego względu, gdy ukończyła szkołę i lekko podrosła, postanowiła uciec z domu i działać na własną rękę. Załapała się do cyrku Narodu Ognia, gdzie wykorzystała swoje akrobatyczne umiejętności na pokazach. Uzyskała dzięki temu niejako większą atencję ze strony tłumów, której tak pożądała. No dobrze, ale co jest takiego niezwykłego w cyrkówce? Otóż odpowiedź jest prosta. Znajomość techniki blokady chi. Na czym to polega? Otóż przy wystarczającej znajomości ludzkiego ciała użytkownik, a raczej w tym wypadku użytkowniczka, potrafiła przy odpowiednim nacisku na przeróżne punkty w ciele blokować czy też paraliżować kończyny, krępować ruchy i blokować możliwości tkania żywiołu na krótki okres czasu. Właśnie przez tę umiejętność, jak i zwinność okazała się przydatna dla Azuli. Oczywiście do gonitwy za drużyną Awatara. Zła księżniczka z początkiem spotkała się z odmową ze strony Ty Lee, która spełniała się w cyrku. No cóż, wszyscy raczej dobrze wiemy, że Azuli się nie odmawia. Podczas tak zwanego pożegnalnego występu zmusiła naszą blokerkę Chi do tego, by podczas balansu wysoko na linie została podpalona siatka zabezpieczająca przez mistrza ringu. Ty Lee zrozumiała przekaz terroru. Tak też zaczyna się jej podróż z Azulą oraz Mei, by schwytać awatara Aanga. Dalszą historię zapewne już większość z was zna, więc ostro wszystko skrócę i przejdę do komiksu, dobrze? No więc, wraz z Azulą i Mei nie dają odetchnąć drużynie Awatara, wspierając obronę Wielkiego Wiertła oraz ostatecznie biorąc udział w upadku ba sing se, przebierając się za wojowniczkę Kyoshi. Po wszystkich walkach nadchodzi czas na wakacje na żarzącej wyspie. Cóż, ze względu na urodę oraz jak i wcześniej wspomniany duży uśmiech, Ma powodzenie wśród facetów. Nawet powiedzmy za duże. Wycieczka na wakacje kończy się grupowym wyznawaniem odczuć, podczas którego Ty Lee zostaje nazwana cyrkowym dziwadłem i dowiadujemy się, że jest dumna z tego tytułu, gdyż jako dziecko nie dostawała zbyt dużej atencji właśnie na wzgląd, że ma szóstkę podobnych sióstr. Cieszy się z tego, iż aktualnie przyciąga bardzo dużo uwagi. Historia w serialu kończy się na buncie przeciwko Azuli podczas incydentu w więzieniu Wrzącej Skały i uwaga, uwaga, wstąpieniu Ty Lee do wojowniczek Kyoshi. Okazało się, że zaprzyjaźniła się z nimi podczas pobytu w jednej celi i nauczyła co po niektóre blokowania chi. Planuje też razem z nimi odbudować świat po wielkiej stuletniej wojnie. No i przechodzimy teraz do komiksów. Rok po zakończeniu wojny pracuje jako osobista strażniczka nowego władcy ognia, czyli Zuko. Następnie jest niejako bezpiecznikiem w kontaktach z Azulą, pilnując, by jej chi było zablokowane podczas odwiedzin przez brata. Ciekawym jest z kolei następny komiks na liście zatytułowany Siostry. Była to w pełni skupiona właśnie na Ty Lee oraz jej siostrach opowieść wydana w formie darmowego komiksu. W nim z kolei spotyka w jej dawnym cyrku wszystkie siostry, czyli Tai Lin, Tai Lat, Tai Lao, Tai Liu, Tai Lum oraz Tai Wu. Tak jak Ty Lee odkryły, że akrobatyka jest ich powołaniem. Cóż, i to by było na tyle z odmienności naszej bohaterki, czyż nie? Hmm. Dostaje nawet propozycję, aby zostać razem z siostrami, którą poważnie rozpatruje. Ostatecznie po incydencie z powstrzymaniem razem z Toph podpalaczy namiotu i skopania im tyłeczków wraz z latającymi siostrami odmawia im. Chce wrócić do starych przyjaciółek i byciu wojowniczką Kyoshi. Może także ubierają się tak samo i podobnie walczą, lecz kocha ich odmienność charakterów, jak i to, jak sama określa, może zdjąć swój make-up kiedy tylko chce. Ma potem epizodyczny udział w walce z nową społecznością Ozaya, lecz nie jest to jakaś ogromna rola. Ostatni jej występ w kanonie to dwadzieścia cztery lata po zakończeniu wojny, gdy nadal jest aktywną wojowniczką Kyoshi. No więc jak możemy ją podsumować? Wiecznie radosna, skoczna i różowa dziewczyna, potrafiąca namieszać w głowie niejednemu mężczyźnie. Użytkowniczka blokowania chi i to jeszcze pierwsza znana w kanonie. Jak się tej techniki nauczyła i skąd się w ogóle wzięła? To już materiał na osobny odcinek. W każdym razie ceni odmienność oraz czyta wszystkich tak zwaną aurę. Umie po niej ocenić ludzi, jak i sytuację, w której się znajduje. Kończy jako członkini wojowniczek Kyoshi, próbując naprawić świat zepsuty wojną. Okazuje się więc dobrą i odpowiedzialną osobą, chcącą nieść również radość i innym. No to teraz czas na ciekawostki.
W języku tajwańskim jej imię oznacza spokojna i piękna. No, z tym spokojna to ja bym się sprzeczał. <laughs> Zauroczyła się na krótki okres czasu naszym Sokką. Ty Lee należy do garstki rdzennych mieszkańców Narodu Ognia, nie posiadających czarnych włosów lub złotych oczu. Blokowanie chi przez Ty Lee jest w pewnym sensie podobne do delikatnej pięści, techniki, którą używa klan Hyuga w znanym anime Naruto. Jej różowy, akrobatyczny strój symbolizuje żywe zachowanie i optymistyczne podejście do życia. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że dobrze opisałem wam, kim była Ty Lee. Czujcie się wolni w komentowaniu materiału. Zawsze cieszy mnie wasz feedback. Kolejna ankieta będzie już wkrótce i zapraszam do materiału, który opublikowany zostanie jutro. Jeżeli też lubisz takie materiały i chcesz mnie wspierać, to oczywiście zapraszam do subowania. Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku z Kronik Avatara. Na razie. Czas na losową ciekawostkę. Hop hop! Oto ona. Aang, Roku i Kyoshi znani są z ich umiłowań do rezydencji na wyspach. Aang stworzył wyspę świątynną powietrza przy mieście Republiki. Roku mieszkał na własnej wulkanicznej wyspie, za to Kyoshi oddzieliła kawałek lądu od kontynentu, tworząc wyspę Kyoshi. <laughs> Ciekawe powiązanie.